Dobra. jesteśmy już w trzecim odcinku z gry na simulator 2025 i tutaj się rozwijamy powoli mamy pracowników jakiś no którzy się przydają no mamy od wszystkich już pracowników i bym kupił kolejną rzecz ale najpierw oj nie to Godziny seansów są ustawione. Dobra. Ja chyba ustawił tak po prostu, że są obok siebie. O, bez przerwy. Dobra, więc jeszcze kupimy sobie z ulepszeń jakiś może napój albo popcorn kolejny. Jakiś pikantny popcorn może albo jakiś napój, nie wiem. Popcorn jest drogi. No, napoje też, ale chyba na razie otworzymy po prostu i tyle. Za to kino. O. I nie będę musimy mylić przycisku podczas wydawania reszty tym y klientom. Bo mam pracownika jakiegoś. Tutaj są... o, popcorn jest tutaj. No. Tutaj są napoje jeszcze, ale... Chętnie bym kupił jeszcze yy, to kolejne pomieszczonko, gdzie będą dwa filmy na raz lecieć i będzie więcej klientów przyjmowanych. O, a mój Dave? Dobra. Nie ma jeszcze bo bardzo drogie rzeczy, chociaż mogę kupić. Kupiłem. Gdzie to jest? Tutaj ile? Za 10 kubek napełni napój, jest. To jest popcorn, drink menu. A tutaj nie ma nic, co tutaj jest na razie, nie, ale zatrudnimy jeszcze pracownika od napojów na pewno. Jest jakiś pracownik? Technik, technik, technik. Ochroniarz? Nie. No. Żaden mi pracownik się taki nie przyda, bo po prostu jeden ochroniarz, bo jest jedna sala, jeden technik, bo jest też jedna sala. Więc powinni się na stówy wyrobić. Ale tutaj wyrabiają jakoś. Ciekawe, kiedy będę ten pierwszy raz robił napój. Bierze. To jest napełni, ale najpierw umieść kubek i później napełnij napój. O, już film się zaczyna. film, który się zaczął. Dobra. Jest trochę ludzi. O! Burger. Na burgera przyszli ludzie. Hala kiedy... O, Maximum Pain. Kiedy ktoś będzie chciał jakiś napój? Bo ludzie narzekają, że nie ma napojów, a te, jak są, to nikt nie chce. Są te rzeczy, które chcą? Nie chcą. Kiedy czegoś nie ma, to chcą. No, tak jest zawsze. No. No, nikt jeszcze Wskaźnik zadowolenia klienta przynajmniej jest duży. Wskaźnik zadowolenia klienta jest bardzo duży. 100%. Dobra, 10% z tego. Dobra, ja się nie zajmuję zadowoleniem. Pikantny popcorn, oni chcą akurat. A mogłem kupić, ale nie kupiłem. Ale dużo już hajsu jest. Wydałem 500 na te napoje, a i tak się już zwróciło. A nawet więcej, bo miałem 700 ilość. No, nikt nie chce sery napoju? się, ja dobra. Kiedyś w tym kinie będą wszystkie rodzaje ówkarnów, jak są. Wszystkie rodzaje tych napojów. Będą te poczekalnie. I inne rzeczy. Ważne. No. Czyli o pierwszej jak się film kończy, to wtedy jeszcze się zacznie kolejny, z tego co kojarzę. Tak, o ósmej. A przycisk, gdzie jest zakończenie dnia. Chodzi, że y, żeby zakończyć dzień, przycisk jest taki, znaczy klawisz i się wyświetla na dole o 11. Więc jeszcze jest dużo czasu. Okej. Okay. A po co jest ten magazyn? Ciekawe. Mm. Dobra. Mm. Do tego burgera. Przychodzą. Nie mam jej za do siedzenia, to bardzo źle. Dlaczego nie ma pikantny popcorn? Przedołaś mi wylety na film, który się zaczął. Dlaczego nie ma na. na pój kolawa. Dobra. Chyba będzie y, kalendarz jakiś. Ludzie chcą obejrzeć film akcji. Ja z tych filmów co mam to akcja to jest tylko Maximum Pain to jest komedia a jest jakaś dzienna gdzie jest komedia science fiction nie to jest romantyczne to nic nic tutaj serio nie ma grudzień romantyczny Czyli to po co jest ten ta komedia jak nie da się w ogóle a tutaj ta Stoi sobie tutaj, aby miejsc nie ma. No logiczne, logiczne. Wskaźnik zadowolenia klienta 95% 94% No W ogóle nikt nie przychodzi po napój. To jest dziwne. Wszyscy narzekają, że nie ma napojów, a jak jest co ten... Jak jest już napój to... Ten, to mi nie chcą. Czekają jeszcze ludzie na tego burgera, później, który jest. Raczej będzie. Ale dobra, mamy ziomeczka strażnika. i jest wyświetlany. Maximum pain. Tak? Maximum pain? Tak. Aby jest pierwsza dopiero. Dobra, przejdzie ktoś w końcu po ten napój. Czy będę tak czekał, że będzie ktoś chciał napój? Dobra, trzeba będzie dużo płacić tym pracownikom. Ochroniarz, kasjer, popcorn, popcorn technik i sprzątacz. Dużo trzeba im płacić, więc zachowam sobie dużo hajsu i wtedy dopiero będę im płacił. Jak to tutaj sprząta, ja jej pomogę trochę. W sprzątaniu. Nie, ale muzyka jest. Gdzie jest ten ostatni procent? Gdzieś chyba tam, gdzie czekają. W Poczekalni, no oczywiście. Ja w ogóle. Jak się te napoje robi? W ogóle mnie ciekawi. Ani mogę jeszcze napoju zrobić w ogóle. Co nie fajnie, bo bym chętnie zrobił jakiś napój dla klientów. No, A idą, jak idą w tę stronę, to znaczy, że chcą popcorn. A kiedy idą w tamtą, to albo chcą usiąść w poczekalni, albo idą po napój. To jest pewne. <laughs> w poczekalni jeden na drugim siedzą. Co dwie osoby tu, tu. Ja nie mogę. Dobra. A ja satysfakcja klienta przynajmniej jest duża. Hmm. Może kolejne poczekalnie może kupić? Ulepszeń. Strefa oczekiwania. Tu. Kupmy. Zadowolenie klienta będzie przynajmniej cały czas duże. No. To jest popcorn. To są napoje. No, ale nie no, Nie ma nic zrobienia. robienia. Koleczkę. Wszyscy ludzie są? Tak dużo? 20. Kto siedzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ktoś jeszcze jest? Nie. Tu będzie kolejny. Albo tam trójką szli. Będzie albo 19, albo 20 klient już. Nie ale ten. O, to będzie chyba już ostatni klient i wtedy po prostu... Ta! Wyszło, jest 20 już będzie. Więc no. Co by tu omówić? Poczekamy sobie. Aż się skończy dzień. Poczekam sobie aż skończy się dzień. I zobaczymy się już w następnym dniu. Jakby co, to chcę po prostu zobaczyć się już w następnym dniu. Bo tutaj nic się nie będzie już działo: 20 klientów na następny film sz szło. Ten film już się kończy, więc. No. Widzimy się za chwilę. Ile? Po prostu. Znaczy Chwileczkę. No. Dobra, dzień się już skończył. Zlecimy dalej. Yy, oj, dobra, trzeba pójść tutaj. Miałam trochę hajsu, straciłem, mam 69 Uch, następnym razem jak się... Znaczy no, jak się zobaczymy w następnym dniu, po prostu obliczę ile stało do tego. Ile potrzebuję hajsu, żeby opłacić wszystkich pracowników. Burger Maximum Pain, Burger. Dobra. No, więc otwieramy po prostu i tyle. No. Muszą klienci przychodzić. My tylko 69 dolarów, no. Słabiutka trochę, No, Słabiutka. wyszło mi, że muszę płacić pracownikom 847 dolarków. To jest naprawdę dużo. Ale myślę, że to szybko. Zarobimy hajs, żeby zapłacić pracownikom, i zrobimy więcej, żeby kupić więcej rzeczy. W ogóle ludzie kupują popcorn, ten? Czy nie? Ktoś ma tutaj już popcorn? Ma ktoś. Ktoś kupił już. Tam ktoś kupuje jeszcze popcorn. Kupują sobie. No. O! Jest! Kurczę. A damy to. jaki on film poszedł? Na Maksimum Pain? Czy na jaki? Nie mam pojęcia na jaki film, poszedł tam tamten koleś. to sprzętanie jest szybkie. Przydałoby mi się kolejnego pracownika jakiegoś mieć. Jakiego mógłbym mieć? Kasjer, technik, popcorn, ochroniarz. Nie wiem, na kogo by tu zbierać. Yy, ten popcorn to bym musiał zarobić najpierw na niego. Kasjer też musiałbym zarobić. Ochroniarz na salę. Technik, chyba. Też nie ma rady Co to? Znajdź pracę, wziąć lub wreszcie. Nie wiem o co chodzi. Entries. Tutaj jest to. A tu jest jeszcze to z tyłu, są sale. 5, 6, 7, 8. 8 sal? A jeszcze jest dla vip tutaj sala. Nikt nie czeka? Nie. Nikt nie chce drinka żadnego napoju? Napój napój fruita. Jakiś owocowy drink. Nie wiem. Nie wiem jak, jaki to jest. Znaczy no. Da się kupić. Kupiłbym. Ale na razie się zajmuję jednym napojem. to jest brudno? Czy gdzie jest? 10%. A może z drugiej strony po prostu. No. A. No ale nikt nie chce napoju. Dziwne. Wszyscy narzekali na napoje, ale nadal narzekają. Napój kolawa, napój fruit, fruita, po pikantny popcorn. Na no, takie rzeczy narzekają normalnie. O, 250 tyketów. Czyli tych biletów sprzedanych już jest. No. No, to jest dużo. Naprawdę. Ale wskaźnik zadowolenia klienta jest duży. Dobra. Jakieś są rzeczy, komentarze co z ust poprzedniego. O? No. dnia ekskluzywne filmy. Nie wiem, co chciał zobaczyć. Te ulepszenia. Strefa oczekiwania. Tutaj teraz będą kanapy jakieś. Czemu wskaźnik zadowolenia klienta spadł? Halo. Dobra. Szczęście, żadnego alarmu jeszcze nie było od dłuższego czasu. To jest dziwne. Ale nie no, ale mi się podoba nawet. Tu goście idą popcorn sobie. Nikt nie idzie po napój. Szkoda, po coś... Po coś to kupiłem w końcu, no? Ale tylko inny. Pikantny popcorn. Ile on kosztował? 750. No nie zostało malutko. Nie, 750. Ale nie mógłbym opłacić moich pracowników. Kurka wodna, no. Co jest? Miejsc nie ma? Miejsc nie ma już? Co jest? Jak oni szybko zajmują te miejsca już. Nie, ale jak tu się zerwali nagle tamtych siedzeń, to ja im uruchomię ten film. To jest ten, ten film. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Maximum Pain, no. Dobra. O! Ktoś po napój przyszedł. Fajne są te napoje. Daj napój. Idealny, thank you. Trap dwa napoje. Co oni robią? Nagrywasz podwójny cios. Normalnie dobra. Jakbym kupił sobie kolejny maszynę do popcornu i pracownika. No, kolejny raz. Nie dobra. Nie idę tam nawet. A może wyczek sobie kolejną kupić? Zamiast tak dużo zbierać, dużo rzeczy, później sobie jeszcze kupimy ochroniarza. Raczej zatrudnimy. No i będzie fajnie. Jest brudno. Wskazi. Nikt zanieczyszczenia. 25%. Tak, będę im wysłaniał trochę. bo Trzeba oczyścić to. O wszystko, żeby nie było brudu. 5% to jest gdzieś poza salą. Tu. Mamy to. Wskaźnik zdolenia klienta. 97%. Co jest? 1, 2, 3, 4. Która jest godzina? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, klient, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To jest ostatni klient, który przyszedł na film. Więc ten, myślę, że po prostu widzimy się kolejnego dnia, bo tutaj już ten, ten film się skończy, zacznie się kolejny film, a już nikt raczej nie będzie, bo jak przyjdzie jeden, będzie narzekać po prostu zamykamy szkino i widzimy się następnego dnia. Dobra, widzowie, kolejny dzień się skończył. Jest teraz y, ten Rambo Day, czyli Światowy Dzień Rambo. Czyli klienci chcą obejrzeć film akcji tutaj, więc wyrzucamy to i myślę, że moglibyśmy w sumie kupić jeszcze jakiś nowy film. Przygotowałam ten Magic Forest. Kupmy go. Cena: za 35. Dobra. I teraz: godziny seansów. Dajmy Magic Forest. Maximum Pain. I Magic Forest. O. I będzie według mnie GIT. I ludzie będą to oglądać. Mamy troszkę lekarskie jeszcze stało nam. No. Nie, ale jest kit! Nie wiem dlaczego to są ułożone te chipsy, ale one wyglądają jakby były z gry Supermarket Simulator. I te tutaj te pianki. Czy coś takiego. Wyglądają serio jak Supermarket Simulator. wygrałem no, tamtą gierkę i tam no serio tak wyglądały. Dobra, o! Pierwsi klienci na Magic Forest. Kolawa, o, oni są kolawe, no, ale nie mamy kolawy. Za to mamy popcorn i ten Dave drink. Tak, na który nikt nie przyszedł. Z trzech klientów tylko było. No. Mało jest ludzi. Mało. Ciekawe dlaczego? Dobra. Lecimy. Pyk. Mamy idealnie. Jeszcze zielony to jest ten napój. To Magic Forest to też jest zielone. To jest las, a las jest zielony. A, myślę, że szybko nadrobimy tą kaskę. Dobra, 35. To jest 105 chyba wyjdę na plus tych z tego filmu, jak przyjdzie. Przyjdą trzy osoby. Bardzo blisko. Thank you. No było blisko, aby zrobić na zielono. pyk. Znowu, nie, ale ten, mniej ludzie są zadowoleni, nie wiem czemu mi się wydaje, że teraz więcej ludzi przychodzi na te napoje. W przedniego dnia praktycznie nikt nie przychodził, a teraz więcej osób. Nie, ale teraz na razie jest tych opinii, to dlaczego nie ma napój Kolawa, tylko to na razie. Dobra, a przyszli ludzie też na tą godzinę pierwszą lub piątą. No, tutaj w tym rzędzie Kolejna osoba, która chce napój Ale ja naprawdę, mało osób na początku chciało te napoje A teraz już tak dużo przychodzi No, ale teraz trzeba zarobić dużo hajsu Przede wszystkim Żeby móc kupić sobie jeszcze te Drugi Salon, trzeci, czwarty I odlokujemy więcej miejsca, ale ten poziom kina jest 3, trzeci poziom. Jest tylko 9000 tysięcy dolarów potrzebuję i będę miał tam to miejsce. Dobra, ludzie przychodzą na te napoje na teraz, kiedy akurat ja się tego nie spodziewam. No, ale naprawdę, mi się przydał pracownik kolejny, pracownicy. Popcorn, popcorn, no. Czemu jest tyle pop od popcornu? Bo sprzątacze są jeszcze. Od popcornu kolejny. Znaczy kasjer jeszcze jest. No. Ale sprzątacz mógłby się akurat przydać jeszcze jeden. Bo strasznie wolno tamten to robi. Ale na razie nie. Na razie jeden jakoś wyrobi. Co najwyżej ja mogę pomóc mu od czasu do czasu. Raczej jej, bo to jest ona tutaj. Da się zobaczyć, a, a więc dobrze, więc myślę, że, się, że na razie nie trzeba mi sprzątaczy, ale kiedyś będę miał mnóstwo pracowników, którzy będą pracować cały czas, będę dużo hajsu zarabiał, będę miał jako płacić pracowników, bo jak będę miał duże kino, to będzie dużo właśnie tych salonów czy coś takiego, gdzie będzie. Gdzie będą ludzie oglądać te filmy? Thank you. I będzie dużo ludzi dzięki temu przychodziło. Będę miał więcej kas, więc więcej osób na raz przyjdzie, więcej na, osób na raz zostanie obsłużonych. No, ale na razie moja praca to jest na pełni tych szklanek napojem, jakimś drinkiem. No, bo ten od popcornu mam, w kasie mam, mam ochroniarza ten Magic Forest. Wow. Dobra, kiedy indziej może go zobaczę ten film. Ale ciekawe, czy może przyjść ktoś, kto wziął popcorn po napój. Ciekawe, ale chyba nie. Chyba nie może. Thanks! Dobra, ale... Ten mam? pracowników, którzy sobie już ra jeszcze radzą jakoś, więcej jest na razie. Z prawie 2000 dolarów. dolarków. Są szanse, że kupię drugi ten pokój Tutaj. I wtedy będzie można zatrudnić jeszcze ochroniarza, o ile tu jest, nie ma. Ale ten, są sprzątacze, kasjer, sześć sprzątaczy, jeden kasjer i dwóch ludzi od Popcornu. No dobra, jest git na razie. Jakoś sobie radzę, czy tutaj w tym kinie? No, dobra. Dobra, trzeba film się uruchomić. Maximum Pain? Tak, w Maximum Pain. Nie, ale dużo ludzi. O, jeszcze przychodzą. Ten rząd zajęty, zajęty, zajęty. Wszystkie miejsca zajęte. O kurka, ładna, ktoś przyszedł po napój. Dobra. Dobra, dwa tysiące już w swoje pierwsze zarabia. Niks. No, chyba, że miałem już. Jednym z salonów włączył się alarm. Rozmawia przez telefon. O kurka, ładna. Nie spodziewałam się, że coś takiego może być tutaj jeszcze. Ty, to ty rozmawiasz przez telefon. A w kinie się ogląda filmy, a nie rozmawiasz przez telefon. No. Zatem w kinie, jak się ma telefon, to się zawsze go wycisza, żeby nie przeszkadzał. Kolejny, który to jest, to nagrywa ten film. Po co on to robi? Żeby później nie musiał przychodzić do kina na oglądanie tego filmu. Chyba tak. Ale... Ciekawe, czy ci przyjdą na film? Nie. W i chciał, hmm, A powstał o nim film. Opinie. Co za dziwne kino. Nie mam filmu. Kino są czystsze niż mój dom. Ale tylko... A żebyśmy mogli skupić się tylko na filmach. Ach, nie, pięknie jest czyściutko. Kina bardzo czyste, brawo. Kina są czystsze niż mój dom. To pachnie pięknie, jest czyściutko. Chcę dać napiwa jak waszemu personelowi. Chcę nie skazić, A co z poprzedniego dnia jeszcze. To jest zwykły film? Czy to jest film akcji? Tak jak powinno być. Film akcji przecież. To jest ten. Światowy Dzień Rambo. Klienci chcą obejrzeć film akcji.

że ja po prostu poczekam aż się ten dzień skończy i zobaczymy się w kolejnym odcinku po prostu no tak więc trzymajcie się i na razie